W Polsce każdego roku znika setki nastolatków. Niektórzy uciekają, niektórzy wracają, ale są historie, po których nie zostaje ani ślad, ani wyjaśnienie. Aleksandra Anna Gładysiak zaginęła jedenastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Poniedziałek, wczesny poranek. Szesnastoletnia Aleksandra budzi się w mieszkaniu swojej matki przy ulicy Lipnowskiej. Według bliskich tego ranka miała iść do szkoły, przygotowywać się do zbliżającego się konkursu plastycznego. Około ósmej piętnaście wychodzi z domu, ale do szkoły nigdy nie dociera. Zamiast tego wraca i spędza cały dzień w domu swojej matki i jej partnera. Żadnych kłótni, żadnych konfliktów. Dzień mija cicho, spokojnie, nie wygląda na zaniepokojoną, nie mówi o żadnych problemach. Zachowuje się normalnie jak zawsze. Wieczorem, bliżej godziny dziewiętnastej, wychodzi. Ma zamiar wrócić do swojej siostry, z którą mieszka przy ulicy Łęskiej. Zwykła trasa, dobrze znana droga. Do domu mniej niż pół godziny pieszo. Ale nigdy tam nie dociera. Później kamery monitoringu rejestrują Aleksandrę na moście imienia Edwarda Śmigłego-Rydza. To ostatni wizualny ślad, ostatni punkt. Z mostu wysyła kilka wiadomości do rodziny, do przyjaciół, pożegnalnych, a potem wyłącza telefon i znika. Rozpoczynają się poszukiwania. Policja przeczesuje brzegi, wzywa nurków, sprawdza dno Wisły, analizują dane z telefonu, trasy, kontakty. Sąsiedzi, koledzy ze szkoły, znajomi, nikt nie zauważył niczego podejrzanego. Ktoś wspomina o lekkim przygnębieniu, ale większość niczego niezwykłego. Brak śladów. Ani telefonu, ani plecaka, ani ubrań, ani ciała. W mediach społecznościowych cisza. Ani jednej niepokojącej wiadomości, żadnych wskazówek, żadnych wyjaśnień. Kamery po drugiej stronie mostu nie działają, albo nie działają w odpowiednim momencie. Świadków brak. Ani jednego tropu, za który można by pociągnąć. Rodzina odrzuca wersję o samobójstwie. Aleksandra nie wykazywała żadnych niepokojących objawów. Nie mówiła o lękach, nie zamykała się w sobie. Wręcz przeciwnie, snuła plany, utrzymywała kontakty, pisała do przyjaciół.
A jednak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pojawia się cień nadziei. Ktoś loguje się na jej stare konto i odczytuje wiadomość od bliskich. Policja próbuje namierzyć to logowanie. Bez skutku. Trop się urywa. Rodzina się nie poddaje. Biorą udział w kampanii pamięci. W pokojach zaginionych żyje nadzieja. Pokój Aleksandry pozostaje nietknięty. Zdjęcie na ścianie, ubrania w szafie. Wszystko tak, jakby miała zaraz wrócić. Pięć lat ciszy i oczekiwania. Ani pożegnania, ani wyjaśnień, tylko pytania. Jeśli wiesz cokolwiek, skontaktuj się z Fundacją Itaka lub z policją we Włocławku. Twoja informacja może okazać się tym brakującym elementem. Każdy głos ma znaczenie. Wesprzyj nas. Subskrybuj kanał SinisterVision.